Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Rayman Redemption. Kolejny poziom Candy Chateau, y, The Sweet Spot. E, ciekawe, czy znowu będę chciał zamienić ten cukierkowy pałac w zamek w Beauclair, jak zrobiłem to ostatnio. Giń. Tu na, o, tu na górze coś jest. Tak myślałem. Ale tam też można było chyba zejść. Nie, nie można było, musiałem tu wskoczyć. To jednak nic nie odkryłem. Okej, tuż pode mną. Jednak nie tuż pode mną. Ale jednak... Nie, jednak zgadłem. Super. A, zobaczyłem dodatkowe życie, nie klatkę. Klatka jest oczko dalej. Dobra. Teraz jak zeskoczę tu, to przej... Nie, nie przejdę. Czy było warto? Nie do końca. W sumie mam chyba tyle samo zdrowia, ile miałem, jak tu przyszedłem, więc... Nara. Wskakujemy niżej. Tu mamy klatkę pierwszą z wielu. A na górę już nie wrócę. Trudno. Giń. W ogóle to jest trochę śmie- O fuck, to jest trochę śmieszne. Bo nie wstawiłem chyba jeszcze żadnego odcinka z tego świata. A nagrywam już trzeci. O nie, zostaw mnie. Yy, więc... Mogę wrócić na górę, ale... Hej. Leczenie bardzo mi się przyda. Czy jeszcze czegoś nie pominąłem? Tu była klatka, tak? Tak. Czyli mam wszystko, co powinienem mieć. Mogę wlecieć na górę z powrotem. Jak tylko wróci mój cukierek. Tam nie mam nawet po co iść. Dobra, to jest, to jest tragiczny pomysł, żeby ładować te ciosy. Ale żeby ich wybić, to już nie jest taki zły pomysł. Eee, znowu coś się gdzieś pojawiło. O, super! Uuu! Już, już czuję, że to będzie bardzo zabawny poziom. A jak polecę górą, co się stanie? Coś innego odblokuję.
A, odblokuję podpowiedź, gdzie powinienem pójść. Perfekcyjnie. Eee, o tak. Więcej przeciwników i to takich, których wręcz nienawidzę. Już po, po ostatnim poziomie to już, to już wychodzi poza skalę. To jest więcej niż nienawiść. Dobra, trafiłem go. Tam też będę musiał jakoś przejść. Tam widzę jakieś kółka. Mam się wrócić na dół, jak rozumiem. Coś tu zastanę. Mogę wrócić na górę. Yy, co nie da mi nic. Chyba. A nie, da mi wejście wyżej. Nie, wiesz co? Nara. Dzięki temu mogę bezpiecznie się tu dostać. Bez żadnego yy, tracenia zdrowia. Chociaż tak chyba bym się tu nie przecisnął. Tu jest tylko tu wejście. No nie. Nie, nie jest on jakimś bardzo zagrażającym, bardzo groźnym przeciwnikiem. Ale mimo wszystko nie lubię z nimi walczyć na tak małej przestrzeni. Tu zaraz jest gdzieś prezent. A nie, to jest kapelusz. Chwila. Mogę z tego się wybić prawdopodobnie wyżej. Nie no, nic nie mogę zrobić z tym. Czyli jednak muszę przelecieć tutaj. A, mogę po prostu przejść. Dzięki czemu odblokuję przejście dalej. Was też uwielbiam, naprawdę. Trzech? To jest trochę przesada. Okej, teraz mogę tu wskoczyć. Jasna cholera, co tu się dzieje? Dosłownie, a ja i chyba nie mogę się ich pozbyć. No to...
Chyba nie powinienem tu iść. A nie. Jest przejście dalej, ale nie zapałem się. Chcę dostać się do tego kapelusza i przy okazji klatki. Czy ja jestem w stanie w ogóle tam dolecieć stąd, czy... W sensie tam było jakieś oczywiste przejście, z którego powinienem skorzystać, to nie jest to. Dobra, najwyżej umrę. No tak, mimo że byłem nad nim, ale trudno. O Jezu, ale będzie nadrabiania, właśnie, właśnie sobie zdałem z tego sprawę. Powoli, ale skutecznie ich wybijam wszystkich. Tam jest jeszcze jeden na górze, więc tak czy owak będę musiał się z nim zmierzyć. Dobra, cyk. Skaczemy tu. Nie no, naprawdę. Dobra, zanim stan off fuck, tu jest jeszcze jeden. Okej, dobra. Po nim. Teraz mamy przejście na górę. A, A okej, widzę już, jak tam się dostać. Strollowałem, prawda? Już nie zbiorę tego kapelusza. Dobra, to zajmijmy się najpierw tym. Dobra, cie, w ciebie wystarczy spamować, bo i tak nie będziesz mógł atakować. Tu sobie wskoczymy. A, zrobimy tak. O. Teraz tylko ten zasrany kapelusz. Bez damage'a to na pewno już stąd nie wyjdę. Chociaż jednak się udało. A to jest mój transport do końca tego poziomu. W sensie poziomu poziomu sekcji, nad którą spędziłem dokładnie szesnaście minut. Yy, aczkolwiek wydaje mi się, że nie jest to tak dużo w porównaniu z tym, co zdarzało mi się spędzać w poprzednim poziomie, na przykład minut trzydzieści. Ale to tam taki szczegół, nic nieznaczący. Yy, strasznie też nie chcę backtrackingować tego poziomu, więc boję się progresować, myśląc, że coś pominę. Tam nie mam nawet jak się dostać. Nawet gdybym bardzo chciał. Dobra, pokonajmy go po prostu. Okej.
Dobra, to też nie jest jakieś super ciężkie. Będzie jeszcze jedna sekcja, jak rozumiem. Ciekawe, czy będzie jeszcze jeden boss. To mnie interesuje za to. No, możesz proszę umrzeć? O. Jestem świetny w tę grę komputerową. Okej, tam widzę jakieś przejście. Myślę, że mogę sobie tu zapisać grę. Bo mogę się po prostu zawrócić w każdym momencie. Tu jest tylko power up, tak? Jednak nie, może znalazłem właśnie dojście do prezentu. Może tak. A może nie, złapałem się w złym momencie i teraz jestem absolutnie zdesynchronizowany. What? A, chyba że ja mam tak zrobić. O, fuck. Dobra, już widzę, po co jest ten power up. To wcale nie jest takie łatwe. Cieszę się, że zapisałem tu grę, bo teraz mam... O Jezu. Teraz łatwiej jest mi się tam znaleźć z powrotem. Mam wrażenie, że pode mną jest klatka tutaj właśnie tak. Tuż za tym widelcem gdzieś. Nine Stefan. Pyk. Pyk jest. Znalazłem ją. Właściwie się udało. Dobra, i zdobędę złotą pięść, którą zaraz stracę. Chwila, to pode mną jest gdzieś ta... Ta. Tamta klatka. No to ja się tak nie bawię. No, na dół już nie zejdę. Nie no. Panowie. To ja sobie ją postaram się zdobyć w takim razie. Bo tam na górę da się wskoczyć, tylko... Nie odgadłem w jaki sposób. Okej, nie wiem, jakim cudem ja tego nie zauważyłem i dlaczego nie pokazało mi się to wcześniej. Teraz się wróciłem. Wszedłem w te wszystkie miejsca i teraz mam wszystko odblokowane. Dobra, odblokowałem klatkę, to mogę uciekać. Ej, całkiem daleko on bije, teraz mogę się w pełni skupić na prezencie. Ty to jakiś... Nie chcę zapeszyć, ale jakiś krótki ten poziom.
No kurwa. Nie w tę stronę. No. Ja się, ja, ja kurwa nawet do połowy nie dolatuję. Kocham, jak postać z cipy kurwa nagle, ja pierdolę. O kurwa. Miałem szansę i to zjebałem jak zwykle. Mam tej kurwa drabiny śmiechu dość, naprawdę. Siedzę tutaj od zajebanych pół... Kurwa, siedzę tu pół godziny i nie przesunąłem się nawet wyżej. Nie, nie rozumiem. No nie, zobaczę ile prezentów jeszcze muszę zebrać w tym świecie. Boże jedyny. A teraz będę miał to przez cały poziom. Wiesz co? Mogę się nawet zabić w sumie. Wiesz, dobra, tak mi się, tak mi się nie chce. O tak, jest, nie no. Dajcie mi kurwa w końcu spokój. Już mam tej kurwa karuzeli śmiechu dość, naprawdę. Jeszcze la- tak, pewnie latajcie tak, żebym nie miał jak was trafić. Jak ja mam tu przejść? Bez kurwa dostawania żadnego damage'a. Rozumiem, perfekcyjnie prze... A, no tak, będę spadał. Chyba że mam się jeszcze w ten sposób tu poci... A, no tak, pewnie. W tą stronę dokładnie cel... Kurwa! W tą stronę dokładnie, dokładnie w tę stronę celowałem. O. Po, po co ja to w ogóle zaczynałem? Tak, jeszcze zabij mnie, jak jestem w powietrzu. To już w ogóle będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Zmienię tę muzykę, bo jest denerwująca. W sensie jakby wokale nie do końca mi pasują. Po co było tu leczenie, skoro ja i tak nie mogę się do jasnej cholery z tego wybić?
Ja mam to w cipie. Super, straciłem dwa H P. Nie czuję tej straty ani trochę. O, o, o. Nie. Kurwa mać, właśnie strollowałem. Dobra, dolecę na drugi koniec. Taki jest przynajmniej plus tego. Przejdźmy sobie dalej. Nie denerwujmy się już. Jeszcze dwie klatki. A, bo on, on jest niepokonywalny? Nie. Jest tylko denerwującą blokadą. Świetnie. Uwielbiam to. Jakbym zleciał pewnie w lewo, to by było coś... To by była gorsza nagroda. Tu muszę wejść, ale pewnie pomniejszony, czy coś takiego. Dobra, nara. Tu mam pomniejszenie. To jak zeskoczę, to nic mi to nie da, ale mogę sobie chyba otworzyć. Tak, otwieram sobie przejście, albo je właśnie zamknąłem. W sumie to już nawet nie wiem. Giń, proszę. Czy mogłem nie dostać tutaj obrażeń? Mogłem. Czy mnie to boli w obecnej, w obecnej chwili? W żaden sposób. Okej, jestem w stanie go wyminąć. Już myślałem, że nie mogę. Gdzie tu jest klatka, bo jej nie widzę. Tam. Okej, aktualnie nie ma żadnej tutaj możliwości, żebym się do niej dostał. Dziękuję za to, że się przesunąłeś i że nie dostaję damage'a, nawet jeżeli mnie nie dotykasz, bo z hitboxami to jest różnie.
O, tak. O, dobra, nieważne. Mam... Nie, miałem inaczej to zrobić. Miałem w ten sposób się tu wspiąć. To jak ja tam się mia- mam dostać? W inny spo... O nie, nie wrócę się. Chyba zrąbałem. Albo nie? Świetnie wskoczyłem? O, chyba że sobie umrę od randomu. Nawet nie chce mi się narzekać. Daj, dajcie mi już to skończyć, proszę. A on mi damage'a nie zadaje, to fajnie. Nie będę oszukiwał, podoba mi się to. To sobie jeszcze zbiorę. Czyli muszę tam się dostać, w sensie po tych, tych kujących, tych, ten, tego typu. Żeby cokolwiek zdziałać. No to... Nieprzyjemna bardzo sytuacja. Dobra, tym razem może zrobię to bez obrażeń, będzie łatwiej. Chodź tu i przestań zagradzać mi drogę. To naprawdę nie jest śmieszne. Góra, góra, góra. Zlatuję tutaj. Wskakuję sobie. Otwieram przejście. Wracam się, czekam aż będę mógł zjechać w dół. Wchodzę tu. Jakimś cudem nie dostaję obrażeń. A, nie mogę potem wejść, bo jak dostaję obrażenia, to się nie łapię. To chciałbym się dowiedzieć, w jaki sposób mam się tam dostać. I dlaczego nie mogę się tego złapać. Dziękuję bardzo za ten... za tą łaskę. No dosłownie, nie mam jak tam wejść. Ej, czuję się, ej, czuję się tak oszukany w tym momencie. A, chyba że tu jest to zejście. O, zleciałem na sam dół, jednak nie. Dobra, zeskoczę sobie tutaj. Okej, dobra. To nie jest jednak aż tak ciężkie.
Dobra, mogę dostać parę damage'a. Aktualnie mam to w głębokim poważaniu. Super. Dobra, teraz to był mój błąd, ale już zwalam po prostu winę na wszystko inne. Teraz dolecieć bezpiecznie. W miarę możliwości. Gdzieś tu niżej, ale w prawo. O nie. Już myślałem, że umrę w taki głupi sposób. Um, nie no, muszę stąd wyjść. Jestem w swoim normalnym rozmiarze. Puścisz mnie? Proszę. Czy już się nie wrócę i nie mogę się wrócić do klatki? Ej, nie, jaki cockblock. Dobra, na szczęście mogę umrzeć i się tam wrócić, jeżeli coś pominąłem. Okej, dobra, mo- mogę się wrócić, aczkolwiek chyba nic mi to nie zmienia. Nie, nic mi to nie zmienia. A, teraz się coś pojawiło. A nie, on się pojawił na górze. Nie mówcie mi tylko, że to pominąłem, bo będę turbo zły. No pominąłem. Nawet nie wiem gdzie. Dobra, tym razem to ja jestem głupi, nie zauważyłem przejścia w pewnym miejscu, które jest tutaj. Daj się wrócić, proszę. Nie, to nie, sam się wrócę. Załatwię to w inny sposób. Tragedia. Po- proszę, powiedzcie mi tylko, że to nie będzie tak samo jak do tego prezentu zasranego, bo mam, mam już dość bujania się na tych... Już nawet nie pamiętam, jak one się nazywają. Już ma, mam dość odbijania się, bujania się. O, dobra, dobra, jestem tak świetny. Już...
Ej, not gonna lie, jak usłyszałem, usłyszałem ten, ten utwór, to, to poczułem no, taką nostalgię. Naprawdę. To jest zabawne, że gram sobie tutaj w Raymana i cały czas gadam o Wiedźminie, ale... Ale... W aktualnej sytuacji ani trochę mnie to nie boli, jak ja muszę dostać się tam na górę i się pewnie nie dostanę. Chyba że się lepiej wybije. No, prawie dobrze. Perfekcyjnie. Uwie- uwielbiam to po prostu. To, to jest perfekcyjne wyważanie każdego ruchu. Mam się wrócić? Dobra, no jak rzuca się mi takie wyzwanie, to rzucę się w przepaść, bo niestety latanie mi nie zadziałało albo za wcześnie kliknąłem. Nie, to ile razy też miałem zrobić jakiś skok i nagle postać totalnie znikąd zaczęła mi się po prostu... Nie byłem w stanie się ruszyć z powodu tego dziwnego jakiegoś błędu, gdzie postać nagle pompkę mi robi. To... to nie, to, to było okropne. Poziom z Bzitem i... O, mister Darks there. Super. Nie mogę się doczekać. O, tu też jest prezent. O, kolejne... Kolejne psucie sobie psychiki. Dobra. To tyle na razie. W następnym odcinku prawdopodobnie skończymy już grę. Zobaczymy. W sensie jeszcze są jakieś tam wyzwania, które się pewnie odblokują po końcu gry, bo chyba nie mam ich odblokowanych. Jest jeszcze ten jakiś klif, do którego nie wiem, czy mogę wejść. Zobaczymy. Zobaczymy. Nie mam wszystkiego zebranego, ale mogę spróbować się przynajmniej to. O nie, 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 nie chce mi się. Nie, widzę to i chce mi się żygać dosłownie. Dobra, tu też zajrzę kiedyś tam. Yy, mam, mam do zdobycia jeszcze, siedź cicho, dwa kapelusze. Magician's Challenge. To jest ciekawe, bo tu mamy trzy podstawowe, tu mamy Magician's Challenge, mamy jeszcze dwa jakieś, do których nie jestem w stanie zdobyć kapeluszy żadnych. Pozostały mi dwa, z tego co dobrze liczę. Jeżeli dobrze liczę.
Dobra, to tyle w tym odcinku. Już się pewnie żegnałem trzy razy, tak jak zwykle, ale pożegnam się jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego. Mam nadzieję, że odcinek się jak zwykle podobał. Na razie.